Cześć, witam Was serdecznie. Tak, oprawiony, oprawiony. Oprawiony jutro, 22 to jest jutro, nie wiem, chyba jutro. Kończy się licytacja mojego obrazu, ale teraz zakadrujemy bardzo dobrze. Tak, Piwowarczykowi pieron w łeb szczelił, tak. Szczeliło mi, nie chce się to ułożyć, nie wiem, czy jakaś zmiana szamponu, co się stało. Nie używam suszarki, więc wybaczcie mi, jeżeli komuś to nie odpowiada, to bez wizji możecie posłuchać. Ostatnie łyki czarnej cholery tej fortowskiej zmienimy na cokolwiek innego, bo to tak dłużej być niestety nie będzie w moim przypadku. A dzisiaj jeszcze przygotowując Wam tutaj to dzisiejsze nagranie, przygotowując sobie materiały do tego dzisiejszego nagrania, trafiłem na bardzo taką, może ja wiem, czy taka ciekawa, dla mnie interesująca ścieżka pewnych odpowiedzi na to, co się dzieje obecnie na świecie, na to wielkie napięcie, na te kraje, które wydawałoby się, że tak się chwyciły się za łby i się zaczynają szamotać i oczywiście giną w tym wszystkim niewinne dzieci, kobiety, niewinni mężczyźni. Eskaluje to, napina się to coraz bardziej i nie przypuszczałem, że sprawa może trafić, powiązanie tej sprawy może nastąpić, wiążąc tą sprawę z Nikiforem. Po prostu, ja wiem, dla wielu z Was to będzie absurd to, co ja teraz mówię, że wiąże się ta sprawa tego konfliktu z wizjami Nikifora, że to jest zupełnie oderwane. No ale czasem pewne rzeczy, które są oderwane, są jakby z czapy wzięte, mogą mieć swoje może konotacje, bo to nie jest, że wynika to bezpośrednio, ale w pewien sposób się wiąże. Zacząłem dzisiaj przygotowywać Wam nagranie od wypisania sobie krajów różnych geograficznych, takich krajów, takich krain geograficznych, na których żyją ludzie, które te krainy są oddzielone od siebie barierami, granicami. Wydzielone terytoria, wydzielone baraki, poza które niektórzy mogą wyjeżdżać, niektórzy nie mogą wyjeżdżać. W niektórych barakach, pomiędzy niektórymi barakami następuje wymiana, że w prawo i w lewo mogą sobie, może ludność się bez problemu przemieszczać, czyli stada ludzkie mogą się mieszać, wymieniać ze sobą, mieć potomstwo, ale są też granice, gdzie stada ludzkie są blokowane, gdzie nie wolno. Tak jak w Polsce, pamiętacie, ci starsi pamiętają, że były takie granice, że trzeba było mieć specjalne pozwolenie, aby można było opuścić ten kraj, choćby na chwilę. Nie każdy mógł z tego przywileju, bo to był przywilej dla wybranych skorzystać. W tej chwili część krajów jest otwartych. Są takie specjalne paszporty, które umożliwiają do iluś tam krajów wyjechanie bez żadnych wiz, bez ograniczeń i są kraje, które mają takie słabe paszporty, które mają niewielką możliwość opuszczenia i zmiany terytorium, gdyby komuś się chciało, albo gdyby był zmuszony do takiego opuszczenia danego rejonu, gdzie obecnie żył. I ja sobie tak pomyślałem, czy to, co my tutaj wiemy na temat tych krajów, tych krain, czyli ilości zwierzaków, które żyją w danym stadzie, na danym terytorium, czy te zwierzęta, te ludzkie zwierzęta, czy nie odbierajcie tego w sposób negatywny. Mówię, żeby to porównać, tak jak do Orwella. No tutaj koło mnie jest książka ta Orwella i macie, czytaliście przecież Folwark zwierzęcy, gdzie to są pewne rzeczy, pewne określenia, więc można sobie na takie coś pozwolić. Łatwiej jest to zapamiętywać, łatwiej jest nawet mówić na temat zwierząt. Może tak, może będę mówił o zwierzętach ludzkich, albo zwierzętach w ogóle, o może nie ludzkich, tylko zwierzętach, bo to będzie łatwiej, bo łatwiej jest nam ocenić nasze zachowanie jako ludzi w porównaniu, przerzucając to nasze zachowanie na zachowanie zwierzęta, niż mówić o samych sobie, bo jest to bardzo trudne i czasem bywa bolesne. Wiem po sobie, wiem z autopsji, jak trudno jest samemu się tak postawić przed lustrem, ocenić i powiedzieć, no kurde, dałem gwizdek nie tak, nie tak to powinno być. Pomyślałem sobie, jakie znaczenie dla stad ma zagęszczenie. W hodowli trzody chlewnej zagęszczenie stada ma decydujące znaczenie. W hodowli na przykład kur również zagęszczenie ma bardzo duże znaczenie. Były takie, wiecie, teraz ostatnio zmiany, gdzie w klatkach z zamkniętymi kurami, które musiały znosić jajka, złote jajka, były nowe dyrektywy Unii Europejskiej, że te kury muszą mieć większe przestrzenie w tych klatkach, czyli ich zagęszczenie w klatce musi być mniejsze, aby były bardziej, nie powiedziałbym humanitarne warunki dla kur, ale kurowate bardziej warunki. I przechodząc do sedna. O co chodzi? Chodzi o zagęszczenie w danym kraju, czyli o ilości osobników żyjących w przeliczeniu na kilometr kwadratowy. I zacząłem sobie tutaj wypisywać. Ja tutaj wypisałem sobie tę część tych krain, które mnie interesowały, które nie tak jak leci tutaj z zestawu internetowego, tylko z krajów, które dla mnie w jakiś sposób gdzieś tam, czy to w ostatnim czasie, czy wcześniej, gdzieś mnie poruszyły, z którymi gdzieś tam coś wydawało mi się, że wiem coś na ich temat.
Zacząłem od mojego kraju, w którym obecnie żyję, od mojego baraku, od baraku zwanego Polin przez niektórych, a który nazywał się Polska, a wcześniej nazywał się Lechia albo Lachia, albo Kraj Lachów. Od kraju Lachów obecnej Polski. Ilość osobników na kilometr kwadratowy 120. 120 zwierząt ludzkich, średnio oczywiście, na kilometr kwadratowy powierzchni baraku Polin. Tyle nas tutaj żyje. To dużo? Pierwsze pytanie, to, które ja sobie zadałem, to było takie, no nie wiem, musiałbym to porównać, bo w książce 1984, w tej, którą wam tutaj fragment czytałem kilka dni temu, jest taka sugestia, że nieważne jest, jak w danym kraju jest, ważne jest, jak w danym kraju ludzie widzą inne kraje albo widzą innych ludzi, innych osobników. Czy mają lepiej od niego, czy mają gorzej. Chodzi o porównywanie. Relacja dobrostanu człowieka ulega zmianie w zależności od jego wiedzy na temat dobrostanu drugiego jego zwierzęcego ziomala. Czy w klatce drugiego człowieka jest lepiej niż u niego, czy gorzej? I tylko na zasadzie tego porównania możemy żonglować dobrostanem bytności w danym miejscu. Było to też dla mnie takie swoiste odkrycie, bo wydawało mi się, że kogo powinno interesować, co ktoś tam w chałupie drugiej ma, co ma sąsiad na podwórku, albo co ma sąsiad zza naszej wschodniej, czy zachodniej, czy południowej, czy północnej miedzy. Więc mnie to nie powinno interesować. Otóż okazuje się, że to jest podstawowe znaczenie. Jeżeli wszędzie w Europie czy na świecie jest bieda, że aż piszczy, wszyscy po dupie dostają, jest głód, syf totalny i malaria, ale w jednym jest tylko troszkę więcej tego dobrostanu, albo troszkę mniej tej malarii, tego całego syfu, to wtedy jawi się to jako raj. Gdybyśmy my teraz, jako ludzkość, dowiedzieli się, że oprócz naszych krajów, tych krain, tych wydzielonych kurników, w których tutaj przyszło nam wegetować, że istnieją rejony na naszej tej planecie, że ona jest większa, jest spuchnięta bardziej, a my tylko znamy jej fragment. Że jesteśmy ludem niewolniczym, gdzie wpakowano nas tutaj od pokoleń, żebyśmy tu koegzystowali i tłukli się jedni z drugim, dopóki nie zmądrzejemy, a gdzieś tam tacy sami osobnicy jak my żyją w porównaniu z nami w raju. Żyją w wolności, mogą robić co chcą, przemieszczać się gdzie chcą, mogą nas tu nawet odwiedzać, co się tutaj u nas dzieje w tym durnym kurniku.
To byśmy byli zdruzgotani. Bylibyśmy załamani, dlaczego nas tak podle traktują. Ale gdybyśmy znowu wiedzieli odwrotnie, że poza tą naszą sferą tej ziemi, gdzie my tu żyjemy, gdybyśmy nam powiedziano, że żyjecie pod taką kopułą, jest wam tak dobrze, możecie sami się rządzić, natomiast cała, co jest, wszystko na zewnątrz jest zgnilizna, ubóstwo i przemoc, jedna wielka katastrofa. To byśmy się czuli jak pod skorupką jajka. Czulibyśmy się jako wybrani, jako lud wybrany, lepszy od tamtych. Nie chciałoby się nam w ogóle, dbalibyśmy o to, żeby to sklepienie nad nami nie zawaliło się, żeby to nie zadrżało. To wszystko zależy od tego, jak informacja do nas dotrze, w jakiej formie, czy w formie na in plus, czy na in minus z zewnątrz. I tak można sterować nami, i tak się nami steruje. W krajach ucisku mówi się, że w innych krajach jest jeszcze większy ucisk. Im jest tam dobrze, są uciskani, jest im wspaniale. Pamiętacie przecież tą żelazną kurtynę, która zasłaniała dobrobyt tego zachodu, tego, teraz mówią zgniły zachód, nie? Potem mówili. Ale wtedy to był dla nas raj utracony, raj, do którego chcieliśmy, utracony w znaczeniu, że chcieliśmy do niego iść, ale nie mieliśmy go nawet. No i teraz wziąłem tą Polskę z tymi 120 osobnikami na kilometr kwadratowy i porównałem to z największym krajem, najbardziej ludnym krajem na świecie, mianowicie, tak jak wiedziałem, z Chinami. I chciałem zobaczyć, ile w Chinach jest, to wiedziałem, że tam jest tych ludności, to jest tam po prostu w miliardach się to liczy. Tam jest 1,4 miliarda, no czyli ja sobie tutaj nawet wypisałem, te Chiny mają w tysiącach, w tysiącach milionów, czyli 1408 milionów ludzi. 1,4 miliarda, nie? To ta biedna Polska, no to ma tutaj niewiele, te 36 czy tam 39 milionów, w zależności z jakiego okresu pochodzą dane, nie? I chciałem porównać, no jak to porównywać, to nasz maleńki kraj i Chiny. Ale sobie pomyślałem, czy czasem tutaj nie jest jakieś takie przekłamanie, bo ilość osobników na kilometr kwadratowy to jest gęstość tego stada w tym kurniku, czy w tej świniarni, czyli to jest jak te świnie często muszą się otrzeć jeden od drugiego, czyli wejść ze sobą w konflikt. Bo im więcej, tak sobie pomyślałem, że im mniejsze to zagęszczenie, tym łatwiej tej świni, temu wieprzkowi odsunąć się na bok, żeby nie przeszkadzać drugiemu wieprzkowi albo drugiej śwince. Tym łatwiej jednemu kogucikowi odsunąć się, żeby nie wydziobać oka drugiemu kogucikowi. Czyli im większa ta przestrzeń życiowa by była, to sobie tak pomyślałem, wydumałem, byłoby w takim kraju spokojniej, łatwiej, bezpieczniej może nawet.
No i porównałem te dwa kraje. I zgadnijcie, jakie jest zaludnienie w tym ponadmiliardowym kraju w Chinach na kilometr kwadratowy, czyli średnio biorąc, w porównaniu do Polski. Tu skala porównania tych 30, nawet 9 milionów do 1408 milionów, no to sporo, nie? I co się okazuje? Okazuje się, że gęstość zaludnienia w Chinach jest w Polsce 120, a w Chinach 148 osób na kilometr kwadratowy. Zbaraniałem. Myślę, to znaczy, że Chiny są ogromnie wielkie. Wiedziałem, że mapa przekłamuje. Mapa, jak rozłożymy ten globus, okrągły globus rozłożymy na płasko, to wiedziałem, że przekłamuje. Przy równiku jest w miarę niby ok, ale im dalej od równika, tym większe przekłamania, tym większe, ta geometria ulega po prostu deformacji i wielkość powierzchni, to, którą my obserwujemy i porównujemy, wiecie, to odzwierciedlenie Mercatora. To jest po prostu błędne i nie daje prawidłowych rozmiarów, nie unaocznia prawidłowych rozmiarów tych plam koło siebie, które są. Jedne plamy są malutkie, drugie są większe, potem są jeszcze większe. I ta nasza mapa tego świata, którą my mamy, przekłamuje. Dla niektórych z Was będzie to wielkie odkrycie, to co mówię, ale większość z Was, mam nadzieję, wie, o co chodzi. I co się okazuje? Że Chiny są ogromne. Że to zaludnienie, które rozłożymy, jest niewielką, ma niewielką różnicę z Polską. Zobaczyłem sobie, jak wygląda następny wielki kraj, mianowicie Federacja Rosyjska. Wiedziałem, że to jest około tam 150 milionów ten kraj liczy, ale zacząłem grzebać. 143 miliony mają. Nie w Rosji, tylko w Federacji Rosyjskiej, bo tam jest ponad 100 różnych narodowości zlepionych pod jednym przywództwem, pod jedną władzą, pod jedną polityką. I jakie tam jest zagęszczenie? No i teraz wiedziałem, że jest ogromny kraj, więc zagęszczenie wiedziałem, że jest małe. 8,5. 8,5 człowieka na kilometr kwadratowy, w Polsce 120, w Chinach 148. Więc sobie pomyślałem, kurczę, to w takim razie, czy istnieje jakiś związek na przykład z agresją takiego państwa, na przykład takiego niemieckiego, które zaatakowało Polskę w 1939. Może tak jak oni mówili, że oni potrzebują przestrzeni życiowej, ci Niemcy. No sobie myślę, co sprawdzę jeszcze, ile obecnie jest w Niemczech, jakie tam jest zagęszczenie. Wiedziałem, że Niemcy to mają w granicach 80 milionów. Okazało się, że mają 84, więc 84 miliony ludności mają Niemcy obecnie. I okazuje się, że zagęszczenie jest prawie dwukrotnie większe niż w Polsce na kilometr kwadratowy. 231 osobników niemieckich i pokrewnych z innych narodów na kilometr kwadratowy. Zagęszczenie większe niż w Chinach.
Zacząłem szukać dalej. Wypisałem sobie tutaj tych kilkanaście, potem kilkadziesiąt tych krajów i znalazłem rozwiązanie, znaczy rozwiązanie to są pewne uwarunkowania, oczywiście teren górzysty, teren niegórzysty, teren mokradł, mokradeł i tak dalej. Zerknąłem sobie tutaj jeszcze na Ukrainę. Ukraina tutaj 39 milionów podawana była. Pamiętałem, że mieli ponad 40 milionów, ale może mi się gdzieś wydawało. Zagęszczenie na Ukrainie. 73 osoby na kilometr kwadratowy. Zacząłem patrzeć na Czechy. Czechy 143 osoby. W Polsce, przypominam, 120. Słowacja 110. Zobaczyłem wielki kraj oprócz Chin, wielkie mocarstwo. Stany Zjednoczone. Prawie 350 milionów, dokładnie 346 milionów mieszkańców. Zagęszczenie 34 osoby. 4 razy mniej niż w Polsce. 5, prawie 5 razy mniej niż w Polsce. To my jesteśmy przeludnionym krajem w porównaniu ze Stanami Zjednoczonymi, a oni ograniczają napływowość różnych ludzi, emigrację. Ograniczają, bo im to przeszkadza w gospodarce. Ciekawe. Francja. Ciekawostka. 60-milionowy kraj ma mniejsze zagęszczenie ludności niż Polska. Czyli jest dużym krajem. Z mapy to wcale tak nie wynika. Patrząc na tą mapę, którą przedstawioną mamy na co dzień. Francja 111 osobników. Potem zacząłem sobie tutaj szukać na przykład tych kraje nasze tutaj na północ od nas. Na przykład, a jeszcze wam pokażę, jeszcze wam Białoruś sobie wypisałem. 9-milionowy kraik, zagęszczenie 45 osobników na kilometr kwadratowy. Niezłe? Szwecja. Na północ idziemy. Myślałem, że Szwecja ma więcej osób, że zaludnienie w ogóle jest większe. Mają tylko 10 milionów ludzi. I zagęszczenie 26 osób na kilometr kwadratowy. W Polsce 120, w Szwecji 26. Norwegia 15 osób na kilometr kwadratowy. Kraj 6-milionowy. Podobny do Białorusi. A Białoruś, zaraz wam znajdę, bo miałem też wypisaną Białoruś. To też było, czy znajdę teraz, bo tu mam za dużo, ale... Białoruś chyba miała 35 osób na kilometr kwadratowy, ale... Bo to było, to mnie interesowało. To był kraj, do którego, wiecie, ten koronawirus nie wszedł. Bał się go. To znaczy powiedzieli, że tam w ogóle koronawirusa nie ma. Nie wprowadzili tych specjalnych, tych, wiecie czego. No bo tam tego nie było. Zrobili za to mecze hokejowe w tym czasie i zdaje się, populacja im nie spadła w tym czasie.
No popatrzcie, ale gdzie ja to wsadziłem? Za dużo spisałem tych wszystkich ciekawostek. Francja, Polska, Norwegia, Kanada, Iran. No dobra, znajdę to, wam potem przeczytam. Wielka Brytania. Tu byłem zaskoczony. Gęstość zaludnienia w Great Britain jest 270 osób, ponad dwa razy więcej niż w Polsce, na 68 milionów ludności. W Czechach 134. Czechy są bardziej gęste niż my, na 11 milionów. Słowacja 110, troszkę mniej niż my. Iran. Ten kraj, gdzie teraz trwa ostrzeliwanie rakietowe. Iran, wyobraźcie sobie, małe zaludnienie, 48 osób na kilometr kwadratowy, ale kraj liczy, no zgadujcie, 81 milionów, ponad dwukrotnie więcej osób niż w Polsce. Taki kraj, spory, nie? Byłem zaskoczony, myślałem, że Iran jest mniejszym krajem. No i jeszcze trzeba go porównać z Izraelem. I tu teraz was zaskoczę z zaludnieniem Izraela. Izrael ma prawie 3 razy gęstsze zaludnienie niż Chiny na kilometr kwadratowy. 419 osób na kilometr kwadratowy. Przy 9 milionach tego ludności. Białoruś znalazłem 45 osób na kilometr kwadratowy, czyli nie 35, 45, 9 milionów. Tak samo jak Izrael. Izrael mają po 9 milionów ludności, ale Białoruś ma 445 osób, a w Izraelu jest 419 na kilometr kwadratowy. RPA 57 milionów ludności, 46 na kilometr kwadratowy. Włochy, też ciekawostka tutaj. 200 osób na kilometr kwadratowy. 60 milionów. Ich jest wszystkich. Co jeszcze ciekawego? A, no chcielibyście wiedzieć, jaki kraj jest najbardziej zaludniony, ale to za chwileczkę. Jak wielkie, jak gęste jest zaludnienie takich maksów. Bangladesz. Kraj nędzy, rozpaczy. 163 miliony osobników. Osobników ludzkich, takich jak ja, ty, dzieci, kobiet, starców. 163 miliony. Więcej niż Rosja. Więcej niż Rosja. Troszkę mniej niż połowa Stanów Zjednoczonych. Bangladesz. I wyobraźcie sobie, na kilometr kwadratowy w tym biednym, nędznym kraju jest w Polsce 120, a tam jest 1178 osób na kilometr kwadratowy. Prawda, że interesujące? Takich upchnęli, takich ścisnęło. Do czegoś takiego doszli. Dają radę wegetować w takim ścisku, w takim starciu. Jaki tam musi być zamordyzm, żeby to wszystko utrzymać, żeby to wszystko nie wybuchło. Jaka tam musi być nędza informacyjna, żeby nic nie wiedzieli ci biedni ludzie, tylko musieli zapylać za, nie wiem, miskę ryżu czy liść sałaty, nie wiem.
Co jeszcze ciekawego? Egipt. Tu byłem bardzo zaskoczony, że Egipt jest tak liczny. 106 milionów ludzi liczy. Ponad dwukrotnie więcej niż u nas. Ale ma gęstość zaludnienia 106, my 120. Co jeszcze tu ciekawego jest? Już tu sobie znalazłem. Znalazłem bardzo. Są pewne rozpiętości w zależności od danego czasu liczenia liczebności, ale troszkę mniej niż Chiny mają Indie, drugi kraj w kolejności liczebności, jeżeli chodzi. Tak, 1 300 000 000, 1 400 000 ludności. Tu są takie rozbieżności, ale gęstość zaludnienia jest dwukrotnie większa niż w Chinach. 488 osobników na kilometr kwadratowy. Indie. Podobna gęstość zaludnienia w Europie jest na przykład nawet większa w Holandii. 515 osób na kilometr kwadratowy. Kto był w Holandii, wie, czy tam jest gęsto tych ludzi, czy rzadko. 17-milionowy kraj. I kraj o największej gęstości zaludnienia, Makao. Drugi za nim jest Monako, potem jest Singapur, Hongkong i strefa Gazy. I teraz tak, Makao. 20 tysięcy osób na kilometr kwadratowy. Monako 19 tysięcy osób na kilometr kwadratowy. Singapur 74 tysiące na kilometr kwadratowy przy 5 milionach populacji. To jest podobna populacja, bo 6 milionów jest na Białorusi i tam jest 45 osób na kilometr, a tu jest w Singapurze jest 7400. Dokładnie 485. Niezłe. Czyli kraj, który musi brać żywność z krajów ościennych z zewnątrz, bo nie wystarczy mu. Potem jest Hongkong. 6500 na 7 milionów. Zobaczcie, jakie to jest gęste. Co to są za skupiska ludzi. I słuchajcie, strefa Gazy. Strefa Gazy, myślałem, że tam jest, to jest jakaś mała populacja. No nie jest to takie małe. Okazuje się, że w strefie Gazy jest 2 miliony osób. A gęstość zaludnienia jest 5852 na kilometr kwadratowy. Wyobraźcie sobie, że coś tam wybuchnie większego. To jest masakra. Tak zacząłem Wam teraz mówić, to nagranie widzę się przedłuża, przedłuża, ale do rzeczy, do sprawy. Mam tu przygotowaną, nawet miałem rysować, nie będę rysował. Wniosek, jaki wyciągnąłem po wielkim skrócie, jest taki, że chociaż może drugie nagranie jeszcze zrobię. Zrobię nagranie jeszcze jedno.